Spierdoliłem po królewsko.
Siedem! No, spierdoliłeś po królewsku.
Dobra, czy muszę K dziesięć rzucić?
No.
Cztery.
Cztery! Mają szczerą ochotę zrobić ci fizyczną krzywdę.
<laughs>
Dobra.
Well, to, to było szybkie.
Kwadrat.
Fixer, przyjemnie się z tą grało.
Kwadrat, pokaż mu jak... <clears throat> Przesłuchaj tego typa. Pokaż mu, co robicie z nim w Rosji.
Co robimy z nim w Rosji? <laughs> Nigdy nie byłem w Rosji. Szefie, może ten drugi niech się tym zajmie, no wiesz, ja brzydzę się krwi.
Spojrzał na ciebie. Wymownie.
No co, ja tylko handluję informacjami.
Dan strzelił, Dan strzelił kostkami na rękach. A mówi to akurat wszystko jedno.
Dobra, Dan, bierz się za to.
Da, no, odłożył swoją broń, jako że ma, ma taekwondo na, na piątce. Podszedł i pierwsze co zrobił to prosty, no,
Znaczy, nie mów on...
No to wiesz, jak on, jak, jak on do mnie idzie,
ko, ko, kos półobrotu.
Znaczy, nie mów o nim, ty jest...
to od razu biorę pałkę policyjną.
Ty jesteś Dan. Ty jesteś Dan, tak?
Właśnie, no kurczę, bo masz przyzwyczajenia z, z innej sesji, no ale dobra, już, już, sorry. To podchodzę do faceta, no i po prostu pół, pół, e, spróbował tu kop, kopniak w łeb.
To wiesz, pewnie od razu jak on podchodzi, to ja biorę pałkę policyjną i się szykuję do walki z nim.
A no nie, stary, jak wyjmiesz pałkę policyjną, to ja ci od razu mówię, że strzelam ci w klatę. To tak tam obok ciebie stoi gość wycelowany z półautomatem w ciebie i ty mówisz, że wstajesz i wyciągasz pałkę.
No dokładnie.
Okej.
Wiesz.
Możesz po prostu też zacząć gadać, tak? Nim on ci przypierdoli.
Hmm. Pomyślmy. Inaczej. No dobra, jestem gliną. Owszem, ale mam propozycję do odrzucenia.
W tym momencie Dan cofnął się,
No powiedzmy, że wysłucham, nim rozpierdolę ci łeb.
Powiedzmy, że trochę nas źle traktują w naszym wydziale i nam nie płacą pieniędzy, a ja potrzebuję pieniędzy. A jako, że trochę wiem o tym banku, że macie zamiar go okraść, to ten. Mogę was tam wprowadzić.
W jaki sposób?
Otóż widzisz, znam tam parę ludzi i mógłbym trochę ich przekonać, żeby wyłączyli trochę sprzętu, żeby wam podali kody.
Wciskasz mu kit, czy mówisz prawdę teraz?
Daj mi, ja chcę wyczuć go.
Aktualnie mówię prawdę.
Okej, więc rzuć na perswazję. Empatię, perswazję.
Ile to ma?
Piętnastka znów powiedzmy.
No to dziesiątka.
O.
Ja mimo to chciałbym go wyczuć.
Okej.
Tylko gdzie to jest? To jest w empatii, wyczucie.
Mhm, też empatia.
No tak, tylko że ja mam wyczucie, szukam human perception.
ale jak ma ten epicki sukces na dziesiątce, to to
No ale to on może, a ja mogę mieć epicki sukces na przykład na wyczuciu, ale nie mam. A, wiesz, no on może go przekonać, ale ja mogę stwierdzić, czy mówi prawdę, czy próbuje nas zrobić chuja, czy nie.
ciebie nie przekona.
<clears throat> Dobra.
Tak na wszelki wypadek ja jeszcze zobaczę.
Niech będzie. Sprawdzisz dzisiaj, jak spartolimy, to <clears throat> idziesz pierwszy na odstrzał.
I dali mi zlecenia.
Okej. Widzicie, że on raczej nie kłamie.
Okay. No nic, ja opuszczam broń automatyczną.
Dan się wycofuje do tyłu.
A, i żeby nie było. Ten pismak idzie z nami. Zapłacił nieco za możliwość sfilmowania tego od wewnątrz.
Jak dla mnie w porządku, tylko skoro nie potrafił, mówi, mówił, że sam sobie nie poradzi, no to może być delikatny problem.
To już nie nasza sprawa.
Dokładnie. Tak.
No, więc na co czekacie? Torba z wiertłem i moimi ładunkami jest tam. Będzie tam też gaz usypiający, jeżeli trzeba.
Mhm.
No już dziewczynki, zapierdalać!
No dobra, zgarniam torbę.
No to Dan zgarnął swoje manatki jako technik, no to wziął się za, za techniczne sprawy. No i był gotowy po chwili. Jest, jestem gotowy po chwili.
Nagrywamy.
Yy, zostaliście wypuszczeni innym wyjściem. I przez jakąś studzienkę kanalizacyjną yy, trzy ulice dalej. Wyszliście przy niebieskim aucie, do którego dostaliście kluczyki.
Mhm.
Jest to najwyraźniej jakiś Ford czterodrzwiowy. Oczywiście sobie lewituje. I teraz pozostało tylko podjechać do banku.
To co, pewnie wsiadamy wszyscy.
Który to umie prowadzić, bo ja nie specjalnie.
Dobra, ja szykuję swój sprzęt.
Ktoś z was umie prowadzić? A teraz tak.
Ktoś z was umie prowadzi.
Tak.
<laughs> To jest dobre pytanie.
Nie wiem, ja się ładuję gdzieś z tyłu po prostu.
Okej.
Ja patrzę na pismaka, masz kamerę, masz kamerę. Wejdziesz do banku i sprawdzisz, jak wygląda hol. Najlepiej by było, jakby ci się udało sfilmować, czy są tam jakieś kamery w tym holu, ile ich jest, gdzie są umiejscowione.
No cóż, z tym chyba nie będę miał dużego problemu.
No niekoniecznie, bo ochrona raczej zacznie coś podejrzewać, kiedy facet z kamerą zacznie, zacznie nagrywać ściany.
Chyba że zacznie im opowiadać, że chciał zrobić reportaż o bohaterskim ochroniarzu, który tak dzielnie broni korytarza, czy chuj, to on się na tym zna. Nam jest po prostu potrzebne zdjęcie.
No tak.
To on ma wymyślić, jak je zrobić. Chce brać w tym udział, to musi nam dostarczyć trochę informacji.
No to co innego. To jako, że ktoś tam prowadzi motory, to mogę tym razem poprowadzić wóz, ale no nie wiem, zobaczymy. Skoczył na miejsce kierowcy. Skoczyłem na miejsce kierowcy.
Okej. Więc, jak rozumiem, udajecie się prosto do banku, tak?
Znaczy wiesz, pewnie po drodze ustali plan i tak dalej, co nie?
Jasne.
Na razie chcemy obejrzeć obiekt. Metal to jeszcze nie jest, wiesz.
No, wiesz, nie wchodzimy na chama od razu ze spluwami, tylko...
No to, no to wiem, tak. Okej. Więc udało wam się wyjechać ze slumsów na większą drogę. Bardziej przy centrum. Wszędzie jarzy się masa neonów. Eee, zbustowani ludzie chodzą po ulicach. Niektórzy półnadzy praktycznie. Ten styl nudystyczny się już nieźle przyjmuje. Niektórzy z modyfikacjami genetycznymi typu kocie uszka czy ogonki, tylko że prawdziwe. Oraz pazury czy kocie rogówki. Ogólnie typowy dwudziesty pierwszy wiek.
Wasze kochane lata dwudzieste. Gdzieś tam ktoś się strzela, gdzieś inny ktoś płacze. Nad głową przeleciał wam...
User in your channel timed out.
Kogo wywaliło?
Kamoskiego.
Jezus. Przeleciał wam nad głową helikopter Trauma Teamu, świecący reflektorem po dachach jednego z budynków, puszczający serię z działka umieszczonego pod... Yy, to się nazywa dziób? Nie pod, pod, no, pod, po prostu pod yy, pokładem tam. Widzicie piękną, sprawną akcję, jak drużyna ląduje na dachu, zgarnia jakiegoś typa i odlatuje, zostawiając ze sobą wkurwianych nomadów. W takich oto widokach dojechaliście do banku. Bank nazywa się... Hmm... Jakby nazwać bank? No, niech będzie Alior Bank. No. Podjechaliście pod Alior Bank. Wygląda ciekawie, bo jest niemalże całkowicie nieskazitelnie biały. Wszędzie macie okna, nie wiecie czy z pleksji, czy przeciwpancerne, czy zwykłe szyby. Także doskonale widać to, co się dzieje wewnątrz. Eee, dzięki czemu macie doskonały podgląd na strażnika w holu. Dość otyłego białego mężczyznę.
User was moved to your channel.
Jednak nie macie już aż tak dobrego względu na halę za wami.
E, metal.
Mhm.
Lekko nie waliło, jak słyszałeś? E, te, w sensie, ja skoń...
Słyszałem, przecież cię tu wrzuciłem.
Ja... No tak, ja skończyłem słuchanie na e, tym, iż pół, pół nas ludzie chodzą po ulicy. I coś się ważnego jeszcze pominęło, czy tylko...
Ogólny opis na razie. Nic, nic takiego.
Nie, to flaf na razie.
Okej. To spoko.
Nie macie oczywiście podglądu na ten pokoik przesłuchań, że tak powiem, ani na skarbiec. Ludzie ciągle wchodzą i wychodzą.
Ale na główny hol już tak. Tak?
Ale na główny hol tak, który jest cały przeszklony praktycznie.
No więc y, uprzejmie przechadzam się wzdłuż tego przejścia.
Czekaj, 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 zanim wysiądziesz, ja się do ciebie zwracam, oddaj broń. Dobrze by było, żebyś mógł wejść i żeby cię nie przetrzepali.
Y, tak się patrzę na to, po co wchodzić? Puszczę kamerę, przechodząc się wzdłuż y, tej ściany budynku.
E, to może wyglądać podejrzanie.
Dlaczego? Widzisz tu gdzieś kamerę? Hmm? Pokazuję.
Chcesz wypatrzeć kamery, tak?
Ja...
Nie, on nam pokazywał, że my nie widzimy jego kamery, ma kamerę w oku w sensie, a my nie widzimy.
A.
No dobra, niech i tak będzie. Ty się na tym znasz.
Cóż, jakoś mi się powinno udać.
Przypomnij jeszcze raz, gdzie te kamery miałeś?
Aczkolwiek Dan... Dan... Dan...
Mm, mogę zamienić... Hmm. Mam... Czekaj, jak to ujmować?
A wypadła mi teraz y, nazwa tego. Jak to? Obiektyw, o.
Gogle?
Obiektyw wielkości guzika y, na czymś w rodzaju światłołącza, w sensie, że mogę y, dowolnie to to umieszczać na swoim ubraniu i po prostu powiedzmy, że y, zamienię z guzi, zamienię, po prostu ustawię na miejscu guzika powiedzmy od mankietu
Mhm.
i y, będę się przechadzał, trzymając papierosa y, wzdłuż ściany budynku.
Okej. Mm.
Jako że Dan, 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 jako że ja musiałem dać swoje trzy grosze, to, to wydaje mi się, że o tym też raczej pomyśleli, skoro to spory bank, aczkolwiek życzę ci powodzenia.
Jasne.
Okej, więc przechadzasz tutaj po chodniku przed tym.
Mhm. Tak, żeby mniej więcej kamera miała y, po paru, w miarę naturalnie starając się przechodzić, y, po prostu y, przy okazji chcę, żeby dobrze kamera była ustawiona, żeby widać było gdzie te, y, żeby...
Okej.
No.
Eee, ogólnie jak tak będziesz chodził po tym chodniku, to powinieneś objąć no tę zaznaczoną całą część przednią banku.
Mhm.
Taki obszar gdzieś.
Okej.
Eee, ty tak sobie chodzisz, zauważysz, że ten ochroniarz cię spostrzega, patrzy tak na ciebie i rusza w twoim kierunku.
Aha.
Przyspiesza kroku, gdy się oddalasz. Bo tak, ej, proszę pana,
Słucham.
ma pan ognia?
No mam, wyciągam zapalniczkę.
Dał. Oj, panie, żeś mnie pan poratował. Zapomniałem zapalniczki, jak kumpel ze zmiany się rozchorował i sam muszę tyrać cały dzień.
No tak, praca ochroniarza zawsze jest zła.
No, jest oczywiście jeszcze ta trójka w środku, ale oni nic, tylko się opierdzielają. Ech, pewnie znowu leżą gdzieś tam najebani. Dobra, dzięki pan.
Jasne, spoko.
Pan to nie jest ten facet z telewizji? Z tego, jak to się nazywa, z W jedenaście?
Tak. Yy, pytanie, jestem?
Nie wiem, jesteś?
To jest dobre pytanie. Ja przy W jedenaście to tylko współpracowałem.
No to może ojciec Mateusz.
Nie, admirał Hack.
A.
Korespondencja wojenna.
No cóż, no powodzenia w pracy. Dobra, no. I poszedł z powrotem.
Dzięki nawzajem.
Jestem w stanie w sumie ocenić z Human Emotion, Human Perception, czy mówił faktycznie prawdę, nie zalewał?
Mhm.
Możesz spróbować.
Piętnastka. Wyjściowo.
No proszę cię bardzo. dwadzieścia.
Eee, jest wkurwiony, podenerwowany, niewyspany, zmęczony.
Okej, brzmi jak uczciwy człowiek. Dobra. Czyli tak, mam wejście do tego miejsca. Mhm. Okej, to na razie yy, wracam do wozu. W takim razie.
Okej. Więc widzieliście Dana, w, Dana Wina. Wina, który się przeszedł, urządził sobie pogada- pogawędkę z ochroniarzem i wrócił do was.
I informuję ich mniej więcej, jak wygląda, co powiedział mi ochroniarz w przypływie szczerości. Yy.
Czyli jest czterech strażników, zmęczonych, możliwe, że spijaczonych. I to jest napad na bank. I tak mają ochronę.
Mhm.
Wiesz, to może nie jest główna siedziba banku, to jest może po prostu jakiś kurwa mniejszy oddział. No podejrzewam, że nie napadamy na wielopiętrowy budynek, w którym po prostu na trzecim piętrze są sejfy.
No nie, nie, to jest parterowy.
A, jednopiętrowy budynek to jest w porządku.
To jest taki oddział, z którego wynosi się, wiesz, sto tysięcy i się spieprza, nie? Podejrzewam, że głównym zabezpieczeniem tam jest ciężki, masywny sejf, który jakoś musimy otworzyć, a nie czterech strażników. No, nikt tam też nie ma działa na trójnogu zamontowanego.
No to jak panowie? Jak wchodzimy?
Natomiast to nie do końca jest informacja, którą ja chciałem uzyskać. Ja chciałem, żeby on wszedł tam do tych bankomatów i zobaczył, czy nie ma tam jakiejś kamery.
Mhm. Zdążyłem zauważyć.
Przynajmniej wiemy, ilu strażników może być, panowie.
Panowie, któryś z was na pewno ma pieniądze w banku, czy moglibyście po prostu wejść je do cholery, wypłacić stamtąd i się rozejrzeć?
Hmm, ja jestem biedny niestety.
No... Ja mam parę groszy i kamerę w swoich goglach.
Ja patrzę na naszego kolegę po...
Ale panowie,
kolego policjanta.
jest inna sprawa. Otóż widzicie, moja bliska przyjaciółka pracuje jako sprzątaczka. Można by się dowiedzieć co nieco.
Kolego, twoim przyjaciołom to ja nie wierzę, bo oni też mogą być z policji.
Sprzątaczka z policji?
Co, czym ryzykujesz?
Kwadrat bez przesady.
No ten gość jest wtyczką teoretycznie z policji, sam się do tego przyznał, nie? Ja nie do końca mu uwierzę, ej, mam koleżankę, która całkowitym przypadkiem pracuje w tym banku i zaraz nas doprowadzi do środka, a potem jedziemy, kurwa.
Postrzeganie emocji po prostu.
No mogę spróbować w sumie, to nie jest głupi pomysł.
No to piętnastka wyjściowo.
Czy też sporny?
No.
Znaczy pytanie, czy blefujesz, czy nie blefujesz?
No, nie blefuję.
Więc nie ma spornego.
Dobra, dobra.
Okej. Chyba mówi prawdę.
Dobra, wydaje się mówić prawdę, to nieźle, natomiast kurwa informacja o kamerach i tak by się przydała. Kamoski, to ty mówisz, że masz jakieś pieniądze. Idź wypłać jakieś drobne i zobacz, czy są do cholery te kamery. Jak są rozmieszczone, bo to jest...
Kwadrat.
No.
Nazywaj, nazywaj mnie Danem, bo ja na poprzedniej sesji.
Dany?
<laughs>
A, okej. Dan, niech będzie Dan.
No, mam kamerę w goglach swoich, mam parę groszy na koncie, to mogę wejść zobaczyć, więc panowie, odchowałem broń i tutaj odłożyłem swoją broń na siedzenie i weszłem do...
Czekaj, czekaj, zanim wysiądziesz. Odjedźmy kawałek, żeby ten strażnik nie zobaczył, że druga osoba wsiada z tego samego auta i kieruje się do tego samego banku.
Okej.
No, no to podjechałem kawałek dalej, za jakiś, za jakiś zakręt najlepiej. Wtedy wysiadłem, odłożyłem broń, no i do banku. Włączyłem, włączyłem też nagrywanie w swoich goglach.
Przypomina mi się, kurde, ten film o tym.
Na którym mam tą opcję oczywiście. No i wchodzę do tego banku. Wchodzę też do głównej, głównego holu. No oczywiście rozglądam się wszędzie po ścianach, po, nie podziwiam, jaki to ładny bank mają.
Okej. Wchodzisz do tego holu. Oczywiście w oczy rzuca ci się kamera, o której was e, zostaliście już powiadomieni. Ta po lewej stronie w rogu. Ochroniarz skinął na powitanie. Stoisz przed e, szklanymi drzwiami dwuskrzydłowymi prowadzącymi do kolejnej części banku i spostrzegasz mm, jakby taki łuk, ale nie ozdobny, ewidentnie ma jakąś... E, ma jakiś cel, bo jest podłączony do komputera stojącego obok, do terminalu przy ochroniarzu.
No to uśmiechnąłem się miło do ochroniarza, skinąłem też do niego głową i zagadnąłem tak na szybko. Co to? Ten bank taki poważny, taka wielka firma, że aż taki, taką maszynę, żeby badać, ludzie nie mają broni? Do tego to jest? Dobrze myślę?
Panie, ja nie wiem od czego. Powiedzieli, że jak się zaświeci na czerwono, to żeby strzelać. Albo po policję dzwonić.
Eee... No to jasne, to pewnie do broni.
No a z tego mam moje minami i będzie dobrze.
No, no nie, ładne, ładne.
W sumie to przydałoby się trochę akcji, bo taka nuda na służbie.
No tak, tak, taki... Jak taki ochroniarz stoi, to się nie boją swoje pieniądze.
Tak, klepnął się w brzuch i zaśmiał.
Skinął mu... Skinął mu i wyszedł do... Do, do, do głównego, głównej hali.
Okej.
I tu...
Okay. Wchodzisz do głównej hali, stawiasz krok przez wykrywacz, przełykasz śliny, modląc się, żeby nic nie zaczęło piszczeć. I jesteś w środku. Powiedz mi, ta kamera twoja to jest ukryta, czy do oka podłączona?
To jest na po prostu na goglach.
Na gogle, dobra.
On, on sobie nosi, nosi takie ładne gogelki i, i no i kamerkę.
Gdy tylko przekroczyłeś próg, e, w twoich goglach pojawił się śnieg.
Czyli rozumiem, że zakłócenia stwarzają.
Mhm.
Dobrze myślę?
Y, Możesz je zdjąć i no sobie obejrzeć, jak to wygląda, prawda? Tylko że wtedy nagrania nie będzie tak czy siak.
Czekaj, powtórz, powtórz, bo zlagowało mi teraz strasznie teraz przez chwilę, wybacz, ale takie mam problemy.
Jak zdejmiesz gogle, to możesz to wszystko obejrzeć na luzie, ale nagranie nie będzie z oczywistych powodów.
Aha, rozumiem. W takim razie... No... Ściągam te gogle.
Mhm.
Mając szczerą nadzieję, że jednak to zadziała. I trzymam je w łapkach. W łapkach. <laughs> Tak, żeby było...
Bo.
Były skierowane na ścianę. Potem też potem pod, pod pogrzebie.
Okej.
I podchodzę do tej kasy.
Są trzy kolejki.
Jednej z kas. A są długie te kolejki?
Długie.
No to podchodzę do bankomatu.
Mhm.
E, oczywiście cały czas kieruję gogle w miarę na ścianę, żeby coś ponagrywać. No i tak, ale nie, nie, nie tak, że idę trzymając to przed siebie, tylko tak bardziej tak koło ręki.
No rozumiem, no.
E, no i
Samemu chcesz się też yy, nieco rozejrzeć, czy zdajesz się na gogle w stu procentach?
też, też roz-, rozglądam, niby się tak uśmiecha, że jak...
No to proszę bardzo, percepcja. Percepcja to będzie, już ci mówię, wyda mi się, że
Spostrzegawczy oczywiście,
Tam
inteligencja.
ale nie spostrzegawczość, tak?
spostrzegawczy.
Spostrzegawczość, sorry. Spostrzegawczość na Inta. Yy, niech będzie... Piętnastka, jeżeli, dziesiątka, jeżeli chcesz tak po prostu na szybko.
Uuu, damn.
Okej.
Good
Okej.
Roz, rozglądam się dokładnie.
Więc tak. Eee, kamera w lewym górnym rogu. Kamera w prawym górnym rogu. Kamera przy każdym bankomacie. Wiesz, tam przy wypłacaniu. Kamera w prawym dolnym, w lewym dolnym. Kilka ukrytych za żyrandolem na środku. I do tego coś, czego nie spodziewałeś się ujrzeć, bo ewidentnie, jak masz tam taki billboard, znaczy billboard, napis nad kasami Alior Bank, wydaje ci się, że zauważyłeś dwie stacjonar- stacje wieżyczek automatycznych. Oznaczymy je czerwonymi ksami nad lewą i prawą kasą. Za ladami...
To, zna-, to znaczy, wyda-, wydaje mi się, czy...
Cóż, widziałeś to już kiedyś, strzelano do ciebie z tego. Za ladami oczywiście jest przejście, yy, znaczy drzwi po lewej i po prawej.
Aha, no dobra, rozumiem.
Yy, z napisem, jak to się nazywa?
Dla personelu?
Yy, tylko dla personelu, dla personelu, tak. Zauważysz też toalety yy, po lewej stronie. Męskie i po prawej damskie.
Hmm. No to wypłacam stóweczkę z bankomatu
Okej.
i wracam do... A może jeszcze nie. Wypłacam po stóweczkę i potem wchodzę do męskiej, do męskiej toalety.
A, y, zapomniałem jeszcze wspomnieć.
Rozglądam się w toalecie.
Y, w ochroniarze oczywiście dwóch przy kasach. E, jeden przy bankomacie, obok którego byłeś, i drugi po przeciwnej stronie. W toaletach.
Ogólnie cztery.
Idziesz do męskiej, tak?
Czyli tamten...
W męskiej e, cztery kabiny, dwa pisuary, dwa zlewy i mały lufcik po lewej stronie. No i kamera oczywiście.
No jasne. A czy jest tam jakieś dojście wentylacją czy coś?
Wentylacja. Eee, szyb wentylacyjny, który udało ci się spostrzec, był na prawej ścianie nad bankomatami.
Aha, czyli tam, tam, tamten taki zaczek. Tak?
Tak, tak.
No dobra. Czyli się to raczej wszystko, co mogę zauważyć w tym momencie.
No w tym momencie zauważyłeś wszystko, co się dało.
A więc...
Nawet to, że ochroniarz często drapie się po jajcach.
No, to jest taki, taki rzut, taki rzut. No, no to w tym momencie, już wiedząc tyle rzeczy o aktualnym naszym celu, wychodzę oczywiście z banku i kieruję się do samochodu zaparkowanego za rogiem.
Okej.
Kiedy wchodzę, kiedy wchodzę do, do chłopaków, tłumaczę im całą sytuację, jak to, jak to wszystko wygląda. No i pytam się, no to jakiś plan, co wy, jak, jak myślicie?
E, po pierwsze, planujemy zrobić to w nocy po cichu mniej więcej, czy za dnia wbić?
No patrząc na te dwa działka, które tam są, to dzień i przód raczej nie wchodzi w grę, chyba że lubicie być tarczami.
Czyli lepiej zrobić to w nocy. Ale dobra, to w tym momencie po prostu wyjmuję, powiedzmy, że moje te granaty i pokazuję im i mówię, że to jest część mojego planu.
Znaczy te granaty z gazem usypiającym, czy...
E, z gazem duszącym dokładnie rzecz biorąc. I otóż widzicie, mam szczep, który pozwala mi przeżyć takie coś, więc teoretycznie mógłbym wyeliminować ten strażników w środku.
No ale dalej zostają dwa działka,
E, jaki mamy sprzęt ciężki mniej więcej?
które są otwarte na zewnątrz. To, co dostaliśmy od Japońca.
Nie, raczej nie mamy sprzętu ciężkiego, chyba że chcesz wejść z bazuką przez, przez, przez frontowe drzwi.
Inaczej, czy wiecie, jak te działka, jak się tych działek pozbyć?
Przypominam, że wasz policjant i reporter nie mają kominiarek.
Mm, też.
E, mam okulary przeciwsłoneczne, e. W filmach działa.
Jakoś szmata się znajdzie na twarz, więc spokojnie. E, teraz tak.
Teraz pytanie, czy... Mów.
No mów, mów.
No to, no dobra, to powiem. Pytanie, czy te działka mają noktowizję. Jeśli nie, to po prostu... I zależy, czy są sterowane... Są, to są automaty, tak?
Znaczy no słuchaj, jeżeli to jest to taka metawiedza, ale jeżeli to są w pełni automatyczne działa, których nie obsługuje nikt, to one nie muszą mieć światła widzialnego, bo pewnie jakimiś innymi falami cię łapią.
Termowizję pewnie mają, co nie?
No, jak zwał, tak zwał, no raczej nie, opa- no, raczej nie na U V po prostu łapią, więc...
No zapewne, właśnie.
Znaczy nie na U V, tylko nie na Vision.
Wiadomo, że nie możemy tam wejść i rzucając granatami na prawo, na lewo.
Co my dostaliśmy w ogóle od Japończyka? Bo tam były jakieś granaty z gazem usypiającym i trochę materiału wybuchowego.
Zaglądasz do torby, tak?
No tak, chyba tak.
Wiertło. Eee, list z napisem pamiętajcie o skrytce, idioci.
Mhm.
Eee, I o przypomnieniu, że w porcie. Jak coś.
Mhm.
Eee, macie też sporo ładunku wybuchowego. Powiedzmy C osiem. Eee, no, dwa razy potężniejsze C cztery.
Mhm.
Eee, trzy granaty dymne, trzy łzawiące i trzy z gazem usypiającym.
Mhm.
Najważniejsze pytanie. Bank jest dwadzieścia cztery na godzinę, na siedem, czy...
Tak.
Kurczę.
No jest północ nie teraz. I prócz tego znajdujesz y, jeszcze coś, czego wcześniej nie widziałeś. Yy, z tym. Taka czarna walizeczka. Może bardziej nie walizeczka, a futerał na gitarę.